Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Cur Deus homo. Dlaczego Bóg człowiekiem? Na to pytanie usiłują odpowiedzieć teologowie wszystkich czasów, wszystkich pokoleń. Piszą bardzo uczone, mądre traktaty, jest wiele wypowiedzi na ten temat, a my spróbujmy sobie pewną rzecz wyjaśnić prosto, nie zawile, ale rzecz niezmiernie ważną, istotną dla naszego zbawienia. Otóż Pan Bóg nie przychodzi do nas w stylu, którego ludzie by się spodziewali, czyli w jakimś stylu magicznym, lecz w stylu, który sam wybrał, który sam ustanowił, w stylu sakramentalnym. Wyjaśnijmy sobie różnicę między jednym a drugim. Otóż ludzie jeszcze przed objawieniem, czuli to, rozumieli, że Bóg, że ta rzeczywistość nadprzyrodzona jest ponad ich głowami. Boga nie można pojąć, nie można zrozumieć, ogarnąć. On przekracza nasze możliwości intelektualne, poznawcze. Dlatego myśleli sobie tak, no to skoro Bóg jest taki nieznany, tajemniczy, taki dziwny, dziwny, prawda? Słowo dziwny, dziw, dziwak i także łacińskie divinus, czyli boski, pochodzą z tego samego praindoeuropejskiego źródłosłowu, żeby było jasne. Po prostu rzeczywistość jakaś inna, odmienna, niezrozumiała, tajemnicza dla nas. I rozumowali tak, skoro Bóg jest dziwny, tajemniczy, no to trzeba jakoś tajemniczo, dziwnie się zachowywać, na przykład jakieś tam tańce odczyniać, jakieś zaklęcia wypowiadać, których nikt nie rozumie i w ten sposób może się z tym w sposób dziwny, z tym dziwnym Bogiem jakoś porozumiemy, dogadamy. No oczywiście to jest rozumowanie niezmiernie naiwne. Z Panem Bogiem po Bożemu dogadać się nie możemy, bo to nas absolutnie przerasta. Możemy się co najwyżej powygłupiać. Natomiast Bóg może i to chętnie czyni, z nami porozumieć się, z nami się spotkać w sposób nam właściwy, prosty, zwyczajny i bardzo konkretny. I to jest właśnie styl sakramentalny, który Pan Bóg wybiera. Każdy sakrament ma dwie strony medalu. Z jednej strony jest ten dar niebios, niewysłowiony, niepojęty, coś, co przerasta naszą wyobraźnię, czego nie potrafimy nawet docenić.
A z drugiej strony bardzo zwyczajne, konkretne, proste, przystępne opakowanie. Na przykład sakrament Chrztu Świętego. Przez chrzest jesteśmy wszczepieni w mistyczne ciało Chrystusa. Jaka to łaska, jakie dobrodziejstwo, nawet sobie do końca nie jesteśmy w stanie wyobrazić. Natomiast dzieje się to w sposób bardzo konkretny i zwyczajny. Pan Bóg nam udziela tej łaski niepojętej w ten sposób, iż kapłan zanurza w wodzie, czy polewa wodą tego kogoś ochrzczonego, wypowiadając, nazywając po prostu tę czynność, której dokonuje. Mówi tak: ja ciebie chrzczę, ego te baptizo. Ego te baptizo i dodaje formułę trynitarną w odwołaniu, odniesieniu do Trójcy Przenajświętszej. Ego te baptizo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to wszystko. I w tym się dokonuje to niewysłowione, niepojęte obdarowanie kogoś, kto zostaje wszczepionym w mistyczne ciało Chrystusa, kto się staje członkiem Kościoła. No tak, ale żeby te sakramenty, my znamy 7 sakramentów i je wymieniamy, ale żeby tych 7 sakramentów mogło działać, żeby Pan Bóg mógł nas w siedmioraki sposób obdarowywać, najpierw ustanowił 2 sakramenty pierwotne, fundamentalne, tak zwane prasakramenty. Są dwa. Pierwszym prasakramentem jest sam Jezus Chrystus. Bo w nim jest niewypowiedziane, niewidzialne bóstwo. To jest cały Bóg niepojęty, wszechmocny, wszechwiedzący, który jest tajemnicą, który nie ma granic żadnych. I to całe bóstwo jest nam dane w zwyczajnym człowieczeństwie. Przychodzi jako dziecko z krwi i kości na ten świat. Czyli jest zwyczajne, zwykłe, proste, konkretne, z Maryi, z krwi i kości człowieczeństwo. To nie jest kostium, on jest naprawdę człowiekiem do końca. Ale to jest cały też niepojęty Bóg w tym człowieczeństwie. I to jest właśnie prasakrament, sakrament, bo niewypowiedzialne bóstwo przychodzi do nas w konkretny sposób, w czytelnym, absolutnie zrozumiałym dla nas człowieczeństwie, też naśladując Jezusa Chrystusa jako człowieka, jednocześnie zbliżamy się do samego Boga.
I drugim prasakramentem jest założony przez Jezusa Chrystusa Kościół. To jest też sakrament. Bo z jednej strony mamy to rzeczywistość zwyczajną ludzką, Kościół jako organizacja, jako instytucja prowadzona, rządzona, organizowana przez ludzi z całym dobrodziejstwem inwentarza, ze wszystkimi ludzkimi słabościami, ułomnościami, ale jednocześnie w tym Kościele działa Duch Święty. Ten Kościół jest Boży i to jest miejsce naszego zbawienia. W tym Kościele jest nam dany cały inwentarz środków zbawiennych. Wszystko. Tylko w Kościele jest pełnia środków służących zbawieniu. Nie ma tego poza Kościołem. Jest jeden święty, powszechny Kościół, Kościół katolicki. I w tym Kościele jest twoje zbawienie. I Kościół następnie w Kościele ustanowionych jest tych pozostałych 7 sakramentów i przyjmując sakramenty święte, przychodząc tutaj do świątyni, przychodząc do konfesjonału, przychodząc do stołu pańskiego, a nie inaczej się zbawiasz. Niektórzy mówią, ja przecież mogę pomodlić się wszędzie, ja Boga znajduję w naturze, wyjdę sobie na spacer do lasu i tam z Panem Bogiem porozmawiam, czy ja muszę do kościoła, a idź sobie do lasu, bardzo dobrze, że tam rozmawiasz z Panem Bogiem, ale nie zapominaj, że poza kościołem nie ma zbawienia, to jest twoje miejsce zbawienia i tak jak Pan Bóg ustanowił w jego stylu, w stylu sakramentalnym, a nie jakimś dziwacznym, magicznym, się zbawiasz. To też tak jak Kościół Matka Święta naucza, tak jak ustanawia, tak z tego korzystaj, bo nie ma innej drogi zbawienia. Tego się trzymaj, bo tylko w ten sposób możesz się zbawić. I to też z tego wcielenia, z tajemnicy wcielenia wynikają dla nas dwie nauki. Jedna ta właśnie, żebyśmy w Kościele przyjmowali to, co Pan Bóg ustanowił i co nam daje w sposób konkretny, czytelny i zwyczajny. I bynajmniej tym nie gardzili. Pan Bóg przychodzi w tym, co proste i zwyczajne, ale też jest i druga dla nas nauka wynikająca z tajemnicy zbawienia, że w tym, co zwyczajne, jest sam Pan Bóg daje nam niewysłowione dary. On sam się nam udziela. To też i przystępując do sakramentów, wchodząc do domu Bożego, czyńmy to zawsze z najwyższym namaszczeniem, ze czcią. Jeśli ktoś rozumie tajemnicę wcielenia, jeśli ktoś rozumie ten styl sakramentalny, rozumie to, że w tym małym, kruchym, przaśnym chlebku Przychodzi do nas sam Jezus Chrystus, który jest Bogiem i człowiekiem, który jest Bogiem wcielonym, że całe bóstwo jest nam dane, to pada na kolana. Nie przyjdzie mu na myśl przystępować w jakiejś pozie nonszalanckiej, jakby szedł po coś, tylko wie, że przystępuje do niewysłowionego Boga, więc pada na kolana, a duchem pada nawet na twarz i ze czcią przyjmuje to najwyższe dobro, jakim jest sam Bóg wcielony.